Czy wiesz, że pierwszą witaminę odkrył i nazwał nasz rodak profesor Kazimierz Funk? Zauważył, że kury karmione łuskanym ryżem zapadają na paraliż, za to kury, które zjadały ryż niełuskany, pozostają zdrowe. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku Funk wyizolował z łusek ryżu substancję, którą nazwał witaminą, od słów vitae, życie i amina, czyli związek zawierający grupę aminową. Dziś znamy ją jako witaminę B jeden. U ludzi brak tej witaminy wywołuje chorobę beri-beri, czyli paraliż, obrzęki i niewydolność serca. Rodzice pewnie nieraz stali nad tobą przy obiedzie, mówiąc: zjedz surówkę, to same witaminy. W tej lekcji dowiesz się, że co prawda nie same, ale faktycznie warzywa i owoce to istotne źródła witamin. Opowiem Ci też, gdzie poza tym kryją się witaminy i co jeszcze niezbędnego dla zdrowia znajduje się w pożywieniu, choć w śladowych ilościach, a bez czego ludzkie ciało nie może prawidłowo funkcjonować. Na początek trochę oczywistości. Mianem witamin określa się substancje, które są niezbędne do prawidłowego wzrostu i rozwoju, ale nie dostarczają energii ani nie służą do budowy komórek. Potrzebujemy ich w mikroskopijnych ilościach, ale nie potrafimy ich sami wytwarzać. Są wyjątki, ale o nich potem. Witaminy należą do bardzo różnych grup związków chemicznych. Część rozpuszcza się w wodzie, ale są i takie, które dają się przyswoić wyłącznie z tłuszczem. I właśnie ta ostatnia cecha stanowi oś najpopularniejszego podziału witamin. Schrub orzeszka to dobre źródło tłuszczu, a za chwilę opowiem Ci więcej o tłuszczolubnych witaminach. Jest ich tylko cztery: A, D, E i K. Łatwo to zapamiętać, bo ich nazwy układają się w akronim A D E K. Fakt, że rozpuszczają się w tłuszczu, a zatem nasze ciało może je w nim magazynować, sprawia, że witaminy te można przedawkować. A groźny dla zdrowia jest nie tylko ich niedobór, ale i nadmiar.
Ale po kolei. Zaczynamy od A. A jest absolutnie niezbędna do prawidłowego wzrostu młodzieży. Odpowiada za dobre widzenie, zwłaszcza po ciemku. Wspomaga odporność oraz wzrost i rozwój kości. Ale uwaga, w nadmiarze może kościom szkodzić. Zadbaj o właściwy jej poziom, jeśli nie chcesz mieć problemów z trądzikiem. Duży niedobór witaminy A powoduje zaburzenia wzrostu, kurzą ślepotę, czyli gorsze widzenie przy słabym oświetleniu oraz suchość oczu. Witaminę tę dostarczasz jedząc mięso, najlepiej wątróbkę, tłuste ryby jak węgorz czy tuńczyk i nabiał, albo pijąc tran. Wegetarianie nie mają jednak powodów do niepokoju, bo nasz organizm potrafi wytwarzać tę witaminę z tak zwanych prekursorów, karotenoidów obecnych w marchewce, dyni, batatach i innych kolorowych warzywach, a także w cytrusach. Muszą tylko pamiętać, żeby zjadać ich dużo, bo przetwarzanie w aktywną witaminę A zachodzi z wydajnością około dziesięć procent. Witaminę E zwykło się nazywać witaminą młodości, żywotności i płodności. Niedobory są bardzo rzadkie i wynikają z rzadkich chorób albo z utrudnionego wchłaniania tłuszczów, w których się rozpuszcza. Mogą prowadzić do problemów z mięśniami, zaburzeń chodu, a niekiedy do anemii. Nadmiar może wywołać krwawienia. Skąd brać tę witaminę? Najlepsze źródła to oleje i orzechy. Trochę można znaleźć w awokado, szparagach czy brokułach. Następna w kolejce jest witamina K. Skojarz ją z krwią, bo odpowiada za krzepnięcie. To jej główne zadanie, choć oprócz tego dba też o kości. Niedobór bywa przyczyną groźnych dla życia krwotoków. Jej źródłem są rozmaite oleje i zielone liściaste warzywa, jak szpinak, jarmuż czy kapusta, a także przemysłowo hodowany drób i wieprzowina, bo zwierzakom dodaje się do paszy prekursory witaminy K. Trochę zawdzięczamy też bakteriom bytującym w naszych jelitach. Została nam jeszcze witamina D. We właściwych okolicznościach potrafimy ją wytwarzać sami. Wystarczy trzydzieści minut słońca padającego na naszą skórę. O ile mamy odsłonięte nogi, twarz i ramiona, o poziom tej witaminy nie musimy się martwić, zwłaszcza że potrafimy ją magazynować. A co gdy wokół śnieg i ziąb? W naszym klimacie można uzupełniać jej braki dietą, ale w zasadzie jedyne godne polecenia źródło to ryby.
Po co nam witamina D? Razem z wapniem i fosforem dba o kości. Wspiera też odporność na zakażenia, łagodzi stany zapalne i chroni przed niektórymi rodzajami raka. Jej niedobór u dzieci prowadzi do krzywicy, czyli rozmiękczenia kości, a u dorosłych do osteoporozy, czyli ich zrzeszotnienia. W nadmiarze staje się trucizną i może nawet doprowadzić do śmierci. Ale pamiętaj, witaminy D powstałej z opalania się na pewno nie przedawkujesz. Już sporo gadamy, a za nami dopiero cztery witaminy. Na szczęście grupy, o której teraz Ci opowiem, nie musisz znać aż tak dokładnie. To rozpuszczalne w wodzie witaminy, o których ogólnie mówi się grupa B oraz zasługująca na osobną literkę witamina C. Może zaczniemy właśnie od niej. Jej chemiczna nazwa to kwas askorbinowy. Ma za zadanie dbać o nasze śluzówki i naczynia krwionośne. Bez niej dziąsła bolą, a mięśnie słabną. Po miesiącu bez tej witaminy rozwija się szkorbut, czyli ostre zapalenie dziąseł połączone z utratą zębów oraz anemia wynikająca z uporczywych krwawień. Nie dowiedziono, by pomagała przy przeziębieniach, ale w końcu szklanka soku z porzeczek czy pomarańczy na pewno zakatarzonemu nie zaszkodzi. Na szczęście o niedobór trudno. Pełno jej w surowych warzywach i owocach, ziemniakach, świeżo wyciśniętych sokach i kiszonkach. Nie grozi nam też jej nadmiar, bo to, czego nie wykorzystamy, usuwamy z moczem. Zostały nam jeszcze witaminy B, ale nie musisz znać ich wszystkich. Koniecznie zapamiętaj tylko B sześć i B dwanaście. To dzięki nim powstają czerwone krwinki przenoszące tlen. Chronią nas więc przed anemią, a dodatkowo przed kiepskim nastrojem. Biorą udział w syntezie D N A i hormonów oraz wspierają odporność. Najwięcej witaminy B dwanaście znajdziesz w małżach i mięsie, przede wszystkim w wątrobie. Trochę jest jej w rybach i nabiale. Wegetarianie muszą polubić specjalne drożdże, zresztą świetne źródło wszystkich witamin z grupy B, albo suplementy. Niedobór pojawia się głównie przy ciężkich chorobach żołądka i może prowadzić do osłabienia, utraty apetytu, chudnięcia, depresji, zaburzeń równowagi i czucia oraz kiepskiej pamięci.
B sześć jest bardziej wszędobylska. Występuje w roślinach strączkowych, rybach, mięsie, ziemniakach czy bananach. O jej niedoborze mogą świadczyć zajady. Oprócz tego rozdrażnienie i przeczulony słuch. Pozostałe witaminy z tej grupy występują dość powszechnie i trudno o niedobory. Możesz je znaleźć w ciemnym pieczywie, makaronach, kaszach, orzechach, bananach, ziemniakach, drożdżach, roślinach strączkowych, mięsie i jajach. A co im zawdzięczamy? U dzieci odpowiadają za prawidłowy wzrost, a u wszystkich za dobrą kondycję układu nerwowego, pracę mięśni i metabolizm. Witaminy to nie wszystkie składniki potrzebne nam do harmonijnego rozwoju, choć w minimalnych ilościach. Pora na króciutką pogawędkę o niezbędnych składnikach mineralnych. Czasu starczy nam tylko na trzy z nich: magnez, wapń i żelazo. Jeśli dopadł Cię kiedyś bolesny skurcz łydki, to jest szansa, że maczał w tym palce magnez, a raczej jego niedobór. Bez magnezu łamią się też paznokcie i wypadają włosy, a zęby gryzie próchnica. Chcesz go dostarczyć? Jedz czekoladę, orzechy, płatki owsiane, brązowy ryż, rośliny strączkowe i pij kakao. O wapniu już wspominaliśmy przy okazji rozmowy o kościach i zębach, bo to głównie on je buduje przy wydatnej pomocy witaminy D. Ale wapń to też prawidłowa praca układu nerwowego i serca oraz krzepnięcie krwi. Gdzie go znaleźć? W nabiale, tylko nie w białym serze, orzechach, rybach z puszki, figach czy rzeżusze. Uf, zostało nam ż jak żelazo. Czy pamiętasz, w jakich komórkach występuje ten pierwiastek? Podpowiem, że chodzi o układ krwionośny. Brawo, to niezbędny składnik hemoglobiny, czyli czerwonego barwnika krwinek. Hemoglobina przenosi tlen do tkanek, więc gdy jej brakuje, mamy anemię, osłabienie i zawroty głowy i szybko się męczymy. By móc produkować dużo hemoglobiny, jedz żelazo. Najlepiej przyswajalne jest w mięsie. Jeśli w warzywach, pamiętaj, by zjadać je razem z dużą dawką witaminy C, która ułatwia jego wchłanianie. A zatem ziemniaki posypane grubo natką pietruszki, a sałatka z soczewicy doprawiona figami albo nasionami sezamu. Całkiem dobrym źródłem jest też kakao i czekolada, a z owoców morele, jagody i jabłka.
A może jeszcze ciekawostka? Ile tak naprawdę żelaza jest w szpinaku? Niech będzie, że w stu gramach. Tym, którzy nie są fanami tego warzywa, podpowiem na zachętę, że wynik może być argumentem w dyskusji o zdrowotnych walorach tegoż. Witaminy to substancje niezbędne do prawidłowego wzrostu i rozwoju, ale nie dostarczają energii ani nie służą do budowy komórek. Potrzebujemy ich w mikroskopijnych ilościach, ale poza witaminą D nie potrafimy ich sami wytwarzać. Oprócz witamin nasze ciało potrzebuje przyjmować z pokarmem zestaw pierwiastków chemicznych. Najważniejsze z nich to sód, potas, wapń, magnez, fluor, siarka i chlor. Pozostałe potrzebujemy w ilościach mniejszych niż sto miligramów na dobę, dlatego noszą nazwę pierwiastków śladowych. Nasi utalentowani witaminowi aktorzy zgodzili się wystąpić w naszym filmie zupełnie za darmo. Wynagrodź więc ich starania polubieniem tego filmu.